Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy robić sałatkę z cukinii na zimę. E, jest przepyszna, nadaje się zarówno jako dodatek do dań na zimno, jakichś takich, wiecie, koreczków i tak dalej, e, do obiadu. Cukinia w środku jest taka delikatna, chrupiąca lekko, naprawdę bardzo smaczna. Na moim blogu znajdziecie mnóstwo przepisów na przetwory, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam. E, na dole znajdziecie link z przekierowaniem na mojego bloga. A dodatkowo, ponieważ zaczynamy sezon z przetworami, chciałam Was poprosić, żebyście w komentarzach pod tym filmikiem wrzucali jak najwięcej przepisów na właśnie sałateczki z cukinii na zimę. Zaczynamy. Do przygotowania tej sałatki będziecie potrzebowali półtora kilograma cukinii. Ja wybrałam taką mniejszą cukinię, świeżo zerwaną z ogródka. Cukinie w tym roku będą szaleć. Jest tyle opadów i pięknych, ciepłych nocy, że rosną w oczach. Dodatkowo do tego dwie czerwone cebule. Można, można użyć białych, ale ta sałateczka naprawdę tak jest piękna, kolorowa, więc warto użyć tej czerwonej. Jedną dużą marchew albo e, dwie mniejsze, jedną chili. Chili, czyli nierówna. Jeżeli jest bardzo ostra, możecie użyć połowę. Jeżeli nie lubicie ostrych rzeczy, no to w ogóle nie używajcie. Dwa ząbki czosnku, jedną paprykę czerwoną, albo idealnie by było zrobić pół papryki czerwonej i pół papryki zielonej. Ja nie mogłam dostać papryki zielonej, więc użyłam tej czerwonej. Dodatkowo do tego jedną łyżkę gorczycy, pół łyżki kolendry, jedną łyżkę czerwonego pieprzu. Jeżeli nie macie czerwonego pieprzu, możecie śmiało użyć pieprzu kolorowego. Będziemy potrzebować też osiem łyżek cukru, trzy płaskie łyżki soli. Ja używam niejodowanej, w ogóle do przetworów zaleca się używać niejodowaną sól i sto pięćdziesiąt mililitrów octu winnego, białego. Jeżeli nie lubicie takiego posmaku octu winnego, możecie zastąpić ocet winny zwykłym octem spirytusowym, ale z racji tego, że ocet spirytusowy ma dziesięć procent, a ten ma sześć procent, to octu zwykłego użyjcie tak o połowę mniej, wtedy będzie bardzo dobre. Cukinię musimy poszatkować w pięciomilimetrowe plastry. Ponieważ ja sobie zakupiłam w tym roku, wiedząc, że robię mnóstwo przetworów, a to usprawni moją pracę, taki mikser, więc szybciutko sobie poszatkuję. Cukinia poszatkowana. Teraz zabieramy się za marchewkę. Marchewka, żeby była taka właśnie dobra, chrupiąca, ale jednak nie za twarda, musi być pokrojona w takie cieńsze plasterki. Najlepiej takie dwumilimetrowe, więc jak posługujecie się nożem, no to potnijcie tak cieniej niż cukinię. Ja sobie obrócę odwrotnie. O, dobra.
Dobrze, jak widzicie, cukinia i marchewka już poszatkowane. Teraz zabieramy się za czosnek. Czosnek kroję w taką bardzo drobną kosteczkę. Jeżeli nie lubicie kawałków czosnku, możecie je wyci- wycisnąć przez praskę. Aczkolwiek ja wolę, jak jest właśnie taki pokrojony w drobną kosteczkę. Dodajemy do naszej sałatki. Bierzemy papryczkę chili, przekroję, przekroję ją na pół. Wyciągnę gniazda nasienne, bo to w nich jest najwięcej ostrości. I chili poszatkuję w takie cieniuteńkie paseczki. <laughs> Nie mogę trafić. Jeżeli lubicie takie bardzo pikantne rzeczy, to możecie dodać dwie chili na przykład. No i teraz wezmę moją paprykę. Wykroję tą białą część. O, tutaj jak już nie potrzebuję tej miski, to co niepotrzebne, to sobie tutaj wrzucę. No i tutaj tak samo też wycinam tą białą część z papryki, gniazdo nasienne. I paprykę, słuchajcie, będę kroiła w taką grubszą kostkę. Można też pokroić w paseczki, ale takie, żeby były fajne do chrupania. Niekoniecznie takie drobniutkie jak chili, tylko trochę większe. Papryka tak się nam nie zmoży jak cukinia, więc musicie też wziąć pod uwagę to, że kawałki cukinii muszą być na tyle pokrojone, żeby się zmieściły swobodnie do słoików, że jak później będziemy ją upychać, to żeby nie stawiała nam oporu. Można też dodać żółtą paprykę. Przynajmniej nasza sałatka wtedy będzie bardziej kolorowa. No i ostatnia rzecz to będzie cebulka. Cebulkę też warto dać właśnie czerwoną, żeby ładnie nam nadała tam koloru, żeby tak było fajnie kolorowo. Ta sałatka, słuchajcie, zawsze robiła furorę, jak jeszcze wcześniej tylko blogowałam, jak jeszcze nie miałam kanału na YouTubie, to za każdym razem, gdy dodawałam przepis na jakieś mięsa i gdzieś tam w tle leżała ta sałateczka, to zawsze było mnóstwo pytań, co ja tam mam, bo tak pięknie wygląda. Jest, jest naprawdę bardzo smaczna, ale jeżeli nie lubicie octu winnego, to raczej dodajcie zwykły ocet spirytusowy. Ale warto spróbować i dać chociaż jedną e, taką partię i zrobić z octem winnym. Ta sałatka jest naprawdę bardzo łatwa do przygotowania, bo teraz do tych wszystkich poszatkowanych warzyw wystarczy dodać gorczycę, kolendrę i kolorowy pieprz bądź czarny pieprz, osiem łyżek cukru, Osiem takich w miarę płaskich łyżek. Raz, <laughs> dwa, trzy, osiem. I trzy płaskie łyżki soli. Z tą solą czasami jest tak, że jest raz mocniej, raz mniej słona, dlatego warto używać tej kamiennej soli do przetworów, bo ona tą słoność swoją ma zawsze taką samą. Teraz muszę to przerzucić do większej miski, żeby wszystko wymieszać, a następnie zostawię to pod przykryciem przez dwie godziny. Chodzi o to, że cukinia musi nam zmięknąć, wszystkie warzywa się zmożą, tak jak cebulka zrobi się miękka, plastyczna i będziemy mogli wszystko swobodnie przełożyć do słoiczków. Nie wylewajcie soku. Wracamy za chwilę. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie po dwóch godzinkach. Jak widzicie, sałatka opadła nawet chyba o połowę. Wszystkie warzywa, zarówno marchewka, jak i cebula, są fajne, miękkie, plastyczne, ale cukinia wciąż jest taka chrupiąca. To jest idealny czas na to, żeby sprawdzić, czy całość jest dość słona. Nie będziemy tu dodawać już więcej soli, więc jeżeli na tym etapie wydaje się Wam za mało słone, no to koniecznie dodajcie jeszcze trochę więcej soli. E, oczywiście gorczycy, kolendry czy pieprzu teraz nie wyczujecie, no bo są pozamykane w łupinkach, więc dopiero będziemy wyczuwać je później, <laughs> jak już będą zapasteryzowane i wszystkie nasze warzywa nimi przejdą. Wezmę sobie na wagę, ponieważ nie mam tutaj takiej miarki małej jak w domu, więc postawię sobie to na wagę i wleję tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów octu winnego. Możecie użyć jakiego tam lubicie. Oczywiście, jeżeli w ogóle nie lubicie octów winnych, to wlejcie ocet spirytusowy. Jeżeli ten mój ocet ma sześć procent, tak, sześć, a ocet spirytusowy dziesięć, no to tak prawie połowę, czyli e, około siedemdziesięciu mililitrów. Wlałam sto pięćdziesiąt mililitrów, teraz wszystko zamieszam i odstawiamy na kolejną godzinkę. Mhm. Po tym czasie będziemy pasteryzować. Także do zobaczenia. No i jesteśmy już prawie na finiszu. E, ja odłożę sobie tą chochelkę. Po-, popatrzcie tutaj do środka. Po dwóch godzinach widzieliście, że cukinia i pozostałe warzywa wypuściły już sporo soku. Po tym jak wlałam ocet i zostawiłam to jeszcze na godzinkę, widzicie, że tego soku jest idealna ilość na to, żeby w słoikach, e, już wszystko wypełnić. Także ja tutaj nie doleję nawet kropli wody. Zapełniamy nasze słoiczki, upychamy jak najbardziej się da. Z racji tego, że jak to będziemy pasteryzować, to później, e, i tak ta cukinia i inne warzywa, e, jeszcze stracą na wysokości. Więc wypełniam po same brzegi.
Możecie nawet pokusić się i jakoś tak układać warstwami, żeby to jeszcze ładniej wyglądało. W zależności od tego, jakie słoiczki mamy, to ma mniejsze bądź większe znaczenie. I jak widzicie, wypełniam aż tak wysoko i zakręcam. Zakrętki mam do przetworów owocowych, no ale trudno. No i wypełniam te wszystkie moje słoiczki. Nie wiem, ile wyjdzie z tej jednej porcji, bo już nie pamiętam dokładnie, bo ja tego, jak już się zabieram za tą sałatkę, to robię hurtowo większe ilości, ale już nie chciałam tutaj dla Was <laughs> nagrywać z takim wielkim bałaganem, więc robimy jedną porcję słoiczków. Te są trzysta, te mają trzysta mililitrów. W ogóle w zależności od tego, jakie duże macie rodziny i ile tam u Was schodzi takich dodatków do dań, to użyjcie mniejszych bądź większych słoiczków. Ja wolę dawać do mniejszych słoiczków, bo jak jest nas dużo, ktoś przyjdzie, jak ktoś przyjdzie na grilla czy na jakieś tam imieniny, urodziny, to wolę otworzyć dwa słoiczki, niż żeby ileś tam w tym słoiku zostało. Na sam koniec nie powinno Wam zostać ani marynaty, ani warzyw. Słoiczki zakręcamy najmocniej jak potrafimy. Ja zawsze z tym mam problem, bo ciężko mi tak dobrze dokręcić. E, najbardziej lubię słoiki Weka. E, nie przywiozłam sobie ich jeszcze tutaj na działkę, bo właściwie to nie planowałam nagrywać tego odcinka. Przejdźmy teraz do pasteryzowania. Pasteryzacja jest bardzo ważna, e, i sposób jej wykonania również. Garnek, którego użyjecie, musi zmieścić te słoiki na taką wysokość, żeby szło zamknąć te, to, ten garnek pokrywką. Na dno garnka zawsze dajcie ręczniczek. Ja już używam takiego, jest trochę przybrudzony, ale on służy tylko do właśnie gotowania słoików. I jeżeli macie taką twardą wodę jak my tutaj, to warto dodać łyżkę octu. Dzięki temu słoiki nie będą miały tego białego nalotu i będą takie ładne, czyściutkie. Słoiki wkładamy do wody, do tego garnka, tak, żeby woda sięgała do trzech czwartych wysokości słoiczków. Starajcie się nie, nie wkładać słoików jeden obok drugiego, bo podczas pasteryzacji będą się stukały i niepotrzebnie popękają. O, i tak widzicie, ładnie włożone do środka. Zakrywam pokrywką i pasteryzuję przez piętnaście minut, licząc od czasu zagotowania się wody. Czyli jak woda się zagotuje, tak zmniejszam troszeczkę temperaturę, żeby sobie woda bulgotała, ale żeby za mocno się nie zagotowała, żeby słoiki się w środku nie stukały. Pasteryzacja trwa piętnaście minut. Po tym czasie wyciągamy nasze słoiki, ustawiamy te słoiki typu twist do góry nogami i czekamy, aż się nam wystudzą. Następnie możecie zanieść do spiżarki. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i że go wypróbujecie. Sałateczka jest naprawdę pierwsza klasa, bardzo dobra. Taką sałateczkę możecie przechowywać zarówno w lodówce, jak i w spiżarkach i w jakichś tam piwniczkach. Nie trzeba jej trzymać w lodówce.
Ja przechowuję takie sałatki do dwóch lat, chociaż u nas znikają w pierwszym roku. Mam nadzieję, że w komentarzach podzielicie się swoimi ulubionymi przepisami na potrawy z cukinii. I do zobaczenia do następnego razu. Ponieważ w tym sezonie postaram się dla Was nagrywać jak najwięcej filmików z przetworami, to nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału, o dawaniu łapek w górę i o miłym komentarzu z przepisem na dania z cukinii. <laughs>